Witam was bardzo serdecznie z tej strony OZIoski w moich kolejnych INfOZI, tym razem powiem o akcie, a może zanim przejdę do akty, powiem o marszu manifestacyjnym przeciwko akcie. Był zarąbisty, byłem w Zielonej Górze, było super, pozdrawiam organizatora tej imprezy, naprawdę się postarał, popisał i było super. Pod te podskoki zaśpiewaliśmy nawet hymn polski. Po prostu było niezwykłe przeżycie, doznania. Nie byłem, powiem szczerze, że nie byłem nigdy na takim marszu czy przeciwko czemuś, ale teraz byłem i było naprawdę cudownie. Pozdrawiam wszystkie miasta, które też się przeciwstawiły temu, nie dały sobie za wygraną, a mimo tego, że i tak Polacy podpisali to bez sensu totalnie, ponoć nawet nie przeczytając tego, nawet nie czytając tego, co jest złe i w ogóle głupie, moim zdaniem. A czy tak słyszałem w wiadomościach? Też słyszałem w wiadomościach, że 54%, to znaczy Polska na skalę światową to jest 54%, ściąga nielegalne oprogramowanie i tak dalej. Świat to 45%, a Europa 32%. Znaczy nie pamiętam, czy tak dokładnie jest, ale tak chyba jest. Teraz powiem coś o ACTA. ACTA jest to przepis, a może raczej narzędzie, jak to powiedział Rock, które ogranicza nas. Ogranicza nas, dobra. Zabiera nam wolność słowa, prawa, niektóre prawa osobiste, a także prywatność. Na przykład coś napiszemy na danej stronie, wyślemy link czy coś, to wszystko jest monitorowane. No to jest źle, no ale co poradzimy, no. Nie wejdziemy do rządu i nie zrobimy się prezydentem, albo premierem, albo kimkolwiek, kto to by mógł zmienić. Pozdrawiam tych z rządu, którzy się przeciwstawili temu, wszystkich użytkowników, którzy o tym mówili, wszystkich, którzy byli na tym marszu lub nie, z przyczyn losowych na przykład. Musiałem to zrobić, przepraszam. No i wszystkich, którzy mnie oglądają lub nie, są moimi widzami lub nie. No i co? Teraz jeszcze coś dopowiem o ACTA, jeśli chodzi o te prawa i tak dalej. Coś ściągamy. Muzyka, film, obojętnie co to jest, nie możemy przesłać tego drugiej osobie, ponieważ takie coś podlega karze grzywnej lub sprawami w sądzie lub nawet pójściem siedzieć. Ostatnio była pierwsza osoba, która doznała niefajnego, na pewno niemiłego dla niej przejścia, ponieważ miała styczność z tym prawem i dostało jej się. To jest złe, że nie możemy już nikomu przesłać, no ale co zrobić, jak już mówiłem. Dalej. Prawo nas ogranicza do tego stopnia, że jak widzicie, niektóre strony będą usuwane. Także też ma wejść prawo, to czy tam w wiadomościach słyszałem, że kłócili się ogólnie o to, żeby weszło prawo zabraniające nam ściągania jakiegoś oprogramowania za darmo. Czy także nielegalnego oprogramowania, które powinniśmy normalnie kupić. To jest złe, ponieważ albo After Effects kosztuje $1000, dzisiaj możemy go ściągnąć za darmo, a kiedy wejdzie jakaś nowa ustawa, nie będziemy mogli, no to dla większości osób, które jeszcze nie ściągnęły tego programu, a dopiero się o nim dowiedzą, będzie tragedia. Ucierpi na tym na pewno Chomiku i te inne strony, co jest przykre, no ale musimy być dzielni i myśleć, że wszystko się jakoś ułoży. Tak jak zawsze zresztą. My Polacy się nie poddaliśmy kiedyś, nie poddamy się teraz, będziemy walczyć o swoje. Pozdrawiam moich kolegów, którzy też byli na tym marszu, którzy nie byli, bo z przyczyn losowych, a ci, którzy siedzieli w domu i to olali, albo na przykład w ogóle nie olali tą sprawę, powiedzieli, że a niech tak będzie, albo mówili, żeby tak było. To żal mi takich osób, naprawdę. Ale no nie zmienimy ich, ani nie mamy wpływu na to, co oni robią. To ich wola. No i cóż, nie wpłyniemy jakoś na nich. No możemy jakoś wpłynąć, ale to i tak nic nie da. One decydują o swoich poczynaniach i tak dalej. Co mogę jeszcze powiedzieć? Coś chciałem, ale zapomniałem. Aha. Do tych osób. Nawet babcia z transparentem szła. Jakiś dziadek szedł. Cztery jakieś starsze osoby też szły. Dorośli szli. Więc czemu inni na przykład nie szli? Czemu siedzieli w domach? Czemu to olali? Nie wiem. Jak widzicie babcię ze swojego domu, która idzie z transparentem, to nie jest wam głupio, że wy nie poszliście, a taka babcia schorowana, nie wiem, stara po 60 idzie? No to wytyfy. O co chodzi? Ja gdybym tak się zachował, no to bym wybiegł chyba z domu I szedł za nimi, zobaczywszy takie coś. A jak już mówiłem, nie wpłyniemy na nie. Lubię się powtarzać. Albo nie lubię. <laughs> I do was należy pytanie. Teraz zadam wam pytanie, na które, jak będziecie chcieli, odpowiecie. No. Jak to pytanie brzmiało? Co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku moich infozji? Co byście chcieli zobaczyć na moim kanale? I trzecie pytanie, czy chcecie, żebym zrobił jakiś top 10 czegokolwiek? Na przykład to 10 filmów, to 10 muzyk, top 10 tego, tamtego, tamtego. Z różnych gatunków podzielone jeszcze i tak dalej. To na pytanie, te trzy pytania należą do was, więc pozdrawiam was, pozdrawiam wszystkich, którzy mnie oglądają lub nie, wszystkich serdecznie, gorąco pozdrawiam. Na razie i trzymajcie się. A, właśnie, zapomniałem o najważniejszym, chyba o tym nie powiedziałem. A jeśli powiedziałem, to to przytnę. rockalone2k zrobił filmik pod tytułem ACTA i Cycki i ACTA i Sopa. Tam jest wszystko wyjaśnione dogłębnie. Niekrytykrytyk też o tym zrobił, tivolt także zrobił i rojov13, znany jako Rojo. Zrobił w swoim 35 odcinku Inforojków o akcie i Sopie, w 36 o pikiecie w Katowicach, a w tam jednym z nowszych filmików, chyba 37 Inforojków, już nie pamiętam, zrobił ogólnie, tak jak go widzowie prosili, mnie to też ciekawiło, jak wyglądał marsz u nich i jak wyglądało protestowanie przeciwko akcie. Także dziękuję wam za uwagę, no i na razie. Ej, no czemu to się zacięło? Jezu, jaki dyby. Co to za program? Przywróć. I jeszcze dodam parę słów. <clears throat> Wchodźcie na mój kanał, subskrybujcie mnie, jeśli chcecie. A jeśli nie, to po prostu nie oglądajcie tego już nigdy. Będę nagrywał filmiki z gier i teraz pytanie kieruję do was. Co byście chcieli na moim kanale zmienić, wprowadzić, z jakich gier? Oczywiście teraz planuję zakup nowego sprzętu, więc kiedy zakupię nowy sprzęt, będę mógł nagrywać z różnych gier, tych najnowszych. Bo mój komputer obsługuje na razie tylko Wolfa, nawet Minecrafta, wchodzi jeszcze Call of Duty 1, 2, Need for Speed Carbon nawet tak normalnie działa, Warhammer już się trochę tnie. Far Cry, no, dajmy, że dobrze. Prince of Persia lat śmiga jak szalona. Nawet dwa trony.
Różnie mi działają gry. <laughs> Ja raz kupiłem GTA 4, no i nie poszło. Ale nie będę o tym was zatruwał. Chcecie, żebym na swoim kanale zrobił top 10 czegoś? Jeśli chcecie, to piszcie w komentarzach top 10 filmów, muzyk, utworów jakichś, nie wiem, wierszy, cokolwiek, top 10 po prostu czegokolwiek. Więc żegnam się z wami, do usłyszenia. Na razie, tak jak powiedziałem, na razie, na razie, na razie, na razie. I żegnam was serdecznym jaki spam. Spam.